Cześć, zapraszam Cię na czytanie dla byka na pierwszą połowę lutego. Zobaczmy, jakie energie tutaj będą Ci towarzyszyć. Jeśli jesteś zainteresowany lub zainteresowana, to są też dostępne u mnie konsultacje 1 na 1, albo możesz też zamówić różnego rodzaju czytanie. I link podam w przypiętym komentarzu, więc zapraszam. No i wracam do kart. Coś tu chce wyjść. Okej, więc tak, as mieczy, dziewiątka buław i as denarów. Więc zaczyna się dosyć tak, no, dużo różnych nowych możliwości, nowych szans, takich no mocnych bym powiedziała. Mocne karty od razu wyszły i ty tak pomiędzy nimi jesteś, tak jakby trochę w odosobnieniu i naokoło ciebie są różne możliwości, tak to widzę. I być może czujesz się trochę tak zamknięty na te możliwości, bo ta ósemka mieczy to jest taka właśnie, że człowiek czuje się w potrzasku i nie widzi tego, co jest dookoła niego, a jest bardzo dużo rzeczy, bardzo dużo nowych szans. Więc jeśli, nie wiem, próbujesz wyjść z jakimś nowym pomysłem, coś zacząć nowego, to ja widzę, że jak najbardziej możesz, ale wydaje mi się, że ty tego tak nie widzisz. Te pomysły, czy cokolwiek tam przychodzi do ciebie, będą wymagać od ciebie wytrwałości i cierpliwości. I być może to jest ten jakby powód, przez który ty to tak skreślasz albo skreślasz siebie w tym pomyśle. Bo to też tak może właśnie, możesz być tak negatywnie nastawiony, ale na siebie. Jakoś tak, nie wiem czemu mi to przyszło. Jest też paź kielichów i rycerz buław, więc ja tu widzę, że te okoliczności to są jak najbardziej sprzyjające i właśnie ty powinieneś wejść z taką mocą w te pomysły. Tak właśnie z tą energią, być może jej nie czujesz i albo nie wiem, ta energia jest tylko trochę taka jakby stłamszona, tak? Bo energia to ona płynie, tak? Więc wystarczy tam trochę, nie wiem, udrożnić te kanały i sobie jakoś nie wiem, albo ugruntować się, albo jakoś tak po prostu zadbać o siebie energetycznie i wtedy ta energia będzie tak dobrze płynąć. Ona tutaj tak jakbyś trochę nie chciał wychodzić do świata. Te karty mi się tak dziwnie ustawiają, to sobie je zostawię, bo tu chcę coś wyjść, tylko dokończę jeszcze o tym. Tak jakby to twoja energia taka do działania była trochę źle ukierunkowana i ty no nie sięgasz po te skarby tutaj, które są na wyciągnięcie twojej ręki. Ta karta chciała też tak wyjść, tak trochę wydaje mi się, że ty się boisz tej zmiany, że tutaj jakby coś się wiąże za tymi nowymi pomysłami, nowymi ideami, które do ciebie przychodzą, jakieś nowe możliwości, to ty boisz się po prostu w to wejść, bo to świadczy o tym, to ciągnie za sobą zmianę bardzo dużą i ty o tym wiesz i ty się trochę tego boisz, dlatego jesteś w takiej negacji, w takim odwrocie wręcz, że tak się tego boisz, ale no tutaj będziesz zaopiekowany i wszechświat jakby specjalnie wrzuca cię w takie sytuacje albo pokazuje ci te różne możliwości, no bo wie o tym, że ty będziesz taki bezpieczny w tym i zaopiekowany i ty po prostu wystarczy, że ty sobie to weźmiesz, tak? Że ty wyciągniesz rękę po to. No więc, no, ale tak jakby wchodzisz w te takie ciężkie energie, ciężkie emocje, bo może to tak się, no wiadomo, zmiana jest bardzo trudna, tak? Ludzie boją się zmian, bo to jest takie coś niebezpiecznego może być, albo no jakby to już nasz gadzi mózg <laughs> przemawia tu i ty może z tego powodu jakby nie wybierasz tej zmiany, tak? Bo wolisz wybrać to, do czego jesteś przyzwyczajony lub przyzwyczajona, no i tak się tego trzymasz. No jest takie trochę przeładowanie u ciebie tych różnych emocji i ty może z tego powodu wolisz wybrać to, co znasz, to, co tobie jest takie już znajome i tutaj wolisz się po prostu nie wychylać. No ale to właśnie do tego dąży to takie niewychylanie się, że w końcu tak będziesz taki przeładowany, tak jakby ta energia się tak kumuluje, kumuluje, aż w końcu masz tego bardzo dużo. No, dużo tu jest takich potwierdzeń, że taka kontrola tu jest wszechobecna i takie banie się tego, ale co z moją stabilizacją. I no, ja tu widzę to, że ty właśnie boisz się tych nowych rzeczy, które są zewsząd, ale jakby tutaj jesteś chroniony i jest to w ogóle w tych kartach bardzo dużo potwierdzeń, że wystarczy po prostu sięgnąć po to.
Wyciągnąć rękę po to i być takim właśnie czynnym i tak może ty jesteś taki zamknięty na to, ale wystarczy tak powoli, jakby krok, krok za krokiem, że jakby tutaj ta królowa buław jest w pozytywie, ale król buław jest w takim odwrocie, więc być może ty potrzebujesz takiej troszkę jakby uspokojonej energii, żeby to się zadziało, że okej, wszechświat widzi to, że ty jesteś taki jakby przestraszony albo stłamszony, że tak nie bierzesz od razu tych szans, tak? Ale to będzie też okej, jeśli ty tak właśnie powoli będziesz po to sięgał, bo skoro <laughs> nie dasz rady tak wskoczyć z taką pewnością i z takim zaufaniem, no to w twoim przypadku będzie okej, jeśli tak krok po kroczku będzie się to odbywało. No i wyszedł też świat, więc ja myślę, że to jest takie właśnie twoja dojrzałość tutaj się wybija i twoje, jakby to jest twój światopogląd też, taki zbudowany na tych twoich doświadczeniach i to jest to, co znasz, więc właśnie daj sobie właśnie przyzwolenie na to, żeby to się odbywało w takim, jakby to powiedzieć, w takim tempie, jaki ty akceptujesz, że jeśli to właśnie nie będzie takie nagłe, to okej, to jakby nic się nie stanie. Ale właśnie no tutaj w ogóle jakakolwiek akcja, ja bym powiedziała, że jest wskazana. I też wyszedł kojot, więc jeśli nie podejmiesz żadnego działania, to wszechświat i tak sprawi, że będziesz w takich sytuacjach, jakby wtłoczy cię w takie sytuacje, że ty no prędzej czy później będziesz musiał albo musiała przejść przez tą zmianę, przez tą transformację. Bo kojot o tym mówi, ta karta, że to jakby wydarzy się i tak. To jest taki trochę sposób na ciebie wszechświat ma. Więc jeśli nie słuchasz teraz takich oczywistych wezwań albo wiesz, jak dostajesz <laughs> jakieś takie, że czujesz, że to jest no, od wszechświata znak dla ciebie i tego nie podejmujesz, to w końcu i tak wiesz o czym mówię, <laughs> i tak po prostu będziesz musiał to przejąć. Czy coś jeszcze z tej talii?
chce tutaj wyskoczyć. No to jeszcze powiem o tym, że jakby to jest okej, jeśli teraz tego nie przyjmiesz, ale jakby następna szansa, która ci jakby w takim, no, trudniejszym, <laughs> w takiej trudniejszej sytuacji jakby przyjdzie, to, no to wiadomo, to będzie takie już mniej przyjemne niż to na początku. Bo na początku ten głos może być taki łatwiejszy i taki, że okej, to brzmi tak, no już trochę łagodniej, to później ta zmiana może być właśnie taka dosyć drastyczna. O, wyciągnęłam w sumie tutaj podobne karty, które mówią właśnie o tym, że wszystko jest cykliczne i wszystko jest takie, no jakby powtarzalne, że jeśli teraz nie przyjmiesz czegoś, to ta sytuacja i tak do ciebie wróci, że będziesz musiał to przyjąć. Więc jakby same takie potwierdzenia do tego, co już powiedziałam wcześniej. O, jeszcze w odwróceniu jest ta karta. No więc <laughs> ja bym powiedziała, że ty tutaj się bardzo wzbraniasz przed czymś, żeby nie przyjmować różnych nowych sytuacji, a one i tak do ciebie przyjdą, <laughs> więc ode mnie tutaj masz taką wskazówkę, żeby w to i tak wejść bez lęku, bo będziesz prowadzony w tym i będziesz taki chroniony i nie ma się co obawiać, bo wszechświat ma twoje plecy i on się tobą opiekuje. Także nie ma tutaj, no wiem, że to może być takie no, trudne i do zrozumienia i do zaufania, tak? No i właśnie ta karta mówi o odwadze bardzo dużo, więc zostaną tobie pokazane takie nowe sfery, w których ty masz się po prostu odnaleźć i jakby masz działać i być sobą jak najbardziej i twoja energia będzie się odnajdywała w tych nowych przestrzeniach. Ja to tak widzę, że ty tego się tak boisz, a to tak naprawdę będzie właśnie odnowienie tej energii i <laughs> no, trochę się powtarzam, ale to czytanie jest takie dosyć zero-jedynkowe, więc jeśli tutaj jeszcze taka karta wypadła, taka bardzo wspierająca, że jeśli ty właśnie nie chcesz tych zmian, bo się boisz, że się rozczarujesz, to jakby to nie jest ten case i to jakby i tak musisz przez to przejść, po prostu.
Bo to nie jest koniec. Tutaj jest o tym napisane, że takie rozczarowanie to nie jest koniec. I nie ma się, jakby to co było kiedyś, to już nie jest aktualne. No i właśnie tak, może jesteś właśnie proszony do tego, żeby przerobić jakieś rzeczy w sobie najpierw, bo tutaj ta karta o tym mówi, żeby tak wejść w głąb siebie bardziej i żeby może tak potrzebujesz właśnie przygotowania się w tym kierunku, że zanim przyjdą te takie namacalne zmiany, to ty musisz zrobić jakąś pracę w sobie, w głąb siebie. I jeszcze taka na koniec karta wypadła, żebyś poczuł się wolny i tak właśnie oddał tą kontrolę, bo <laughs> to tak wiąże ze sobą te niepotrzebne właśnie osądy, że kiedyś być może tak się nauczyłeś, że jak się coś tam działo innego niż ty planowałeś, no to od razu coś źle, tak? Ale to właśnie puść to i zobaczysz, że wszystko pójdzie gładko i jesteś w tym prowadzony, jesteś w tym chroniony. Także dzięki Ci za to czytanie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to daj łapkę w górę, no i zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem. Cześć!